Zadanie piąte za 4 punkty. Sklep sprowadza z hurtowni, płacąc po 100 zł za sztukę i sprzedaje średnio 40 sztuk miesięcznie po 160 zł. Zaobserwowano, że każda kolejna obniżka ceny sprzedaży kurtki o 1 zł zwiększa sprzedaż miesięczną o jedną sztukę. Jaką cenę kurtki powinien ustalić sprzedawca, aby jego miesięczny zysk był jak największy? Zacznijmy od tego, że musimy obliczyć, jaką nową cenę, czyli czy sprzedawca powinien obniżyć, zwiększyć cenę, aby uzyskać ten maksymalny zysk. Zatem za x oznaczmy sobie ilość obniżek. Obniżek albo zwyżek, ale ja podejrzewam, że będą zniżki. Ilość obniżek. Teraz tak, skoro mamy x jako obniżki, no to teraz wprasujmy to jakoś w zadanie. Zastosujmy się do tej pierwszej. Skoro będziemy obniżać, to ilość sztuk miesięcznie 40 będzie rosła. Tak, jeżeli będziemy obniżać cenę, to ilość sprzedaży będzie rosła, czyli 40 plus x. I opiszmy to jako, znaczy wy sobie opiszcie, ja nie będę już pisał, 40 plus x to jest ilość sprzedanych sztuk przy takiej ilości obniżek. Natomiast oczywiście zysk wtedy będzie 60 minus x na każdej, tak? Bo skoro obniżamy o jakąś ilość, no to 100 minus, od 160, więc 100 to jest 60. Jeżeli zmniejszamy cenę, to ten zysk nam maleje. Oczywiście wy sobie też opisujecie. No i cóż, funkcja naszego zysku to jest 40 plus x, 60 minus x. Tak to byśmy wyliczyli. Zatem, jak łatwo zauważyć, zróbmy sobie wykresik. Zaznaczmy minus 40, to jest pierwszy pierwiastek. Zaznaczmy sobie, tutaj powinniśmy wyciągnąć minus 1 przed, no a to wyciągnijmy. To jest tak, tutaj przepiszmy, tu jest ten minus przed nawiasem, o którym mówiłem, plus 40, tutaj tego zmieniamy miejsce, a tutaj wyciągamy, tak, czyli będzie x minus 60, prawda? Było minus x, a teraz jest plus x i ten minus jest tutaj z przodu. I 60 to jest druga, to jest funkcja z minusem z przodu, czyli jest smutna. Smutna buźka.
W sumie nie będę liczył B, tylko po prostu spojrzę na wykres, tutaj nie trzeba liczyć. On jest oczywiście w połowie. To jest średnia arytmetyczna z jednego i z drugiego miejsca zerowego, po to właśnie rysowałem tą funkcję. Minus 40 plus 60 to jest 20 i na 2 to jest 10. Zatem x równa się 10. No i teraz wystarczy tak naprawdę obliczyć cenę. Skoro zysk wyjdzie nam wtedy, no to nawet nie musimy liczyć zysku, bo jaka cena kurtki, tylko tak naprawdę powinniśmy obliczyć cenę kurtki. Cena kurtki będziemy liczyć z tego, czyli 60 minus 10 to jest 50, 100 za kurtkę, no to 100 plus 50 równa się 150.